Na lodowiskach Hokej Ligi w piątkowych spotkaniach oczy kibiców zwrócone były na Tychy, gdzie miejscowy G K S podejmował Comarch Cracovię. Po dwóch tercjach gospodarze prowadzili już trzy zero. Goście byli w stanie odpowiedzieć tylko trafieniem Rychaka. G K S Tychy, Comarch Cracovia trzy jeden.
Dwie pierwsze bramki takie po błędach i później Tyszanie kontrolowali to spotkanie. Przyszliśmy w trzeciej tercji na trzy piątki. Próbowaliśmy odwrócić ten wynik, udało nam się strzelić tylko jedną bramkę. Szkoda.
W pierwszej tercji i na początku drugiej Cracovia, mi się wydaje, nawet oddała więcej strzałów niż my na bramkę. Ale potem jakby brakło im, brakło im mocy po prostu i, i już nam tak nie zagrażali, a, a nam się udało strzelić trzy bramki i wygraliśmy.
W niedzielę G K S Tychy pokonał G K S Katowice. Goście od początku do końca kontrolowali przebieg wydarzeń. Tyszanie wygrali pięć zero i gdyby nie dobra dyspozycja bramkarza Gieksy, mogli wygrać to spotkanie zdecydowanie wyżej.
Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na ciężki teren, chcieliśmy wygrać tu, ponieważ już dawno nie zdobyliśmy w Katowicach punktów i to się udało, cieszymy się z tego.
Mimo że mieliśmy swoje szanse, błędy w obronie zdecydowały o tym, że padło na początku trzy bramki i potem jakoś ta gra się wyrównała, ale wynik wskazuje pięć zero, no co możemy powiedzieć, nie był to nasz najlepszy wykon.
Pierwszego i drugiego grudnia niezapomniane widowisko na Stadionie Zimowym w Tychach. Do Tychów przyjeżdża moskiewska rewia na lodzie, która wystawi spektakl Śpiąca Królewna. Więcej informacji na tyski myślnik sport kropka p l.